Wyspa Słońca, położona pomiędzy dwoma morzami, Egejskim i Śródziemnym, kusi turystów swoimi pięknymi miasteczkami, urokliwymi plażami i oczywiście wspaniałymi zabytkami. Czy domyślasz się już, o którą grecką wyspę chodzi? Zgadza się, lecimy na Rodos. Trzy godziny lotu i jesteśmy na miejscu. Wyspa Rodos zachwyca nie tylko swoją historią, ale także wspaniałą przyrodą i kulturą. Średniowieczne miasto Rodos i Pałac Wielkich Mistrzów, miasto Lindos, malownicze zatoki, klimatyczne plaże i krystaliczna woda to tylko nieliczne atuty tego wakacyjnego raju. Opowiadając o wakacjach w Grecji, nie można oczywiście pominąć lokalnej kuchni. To prawdziwa uczta dla podniebienia, bogata w smak i aromat świeżych składników. A na fanów kawy oczywiście czeka orzeźwiające Freddo Espresso. Koniecznie musisz je spróbować. A teraz czas na nasze bestsellery. Rzuć na nie okiem. Podobał Ci się ten materiał? Koniecznie zostaw lajka i komentarz i oczywiście zaobserwuj nas po więcej podróżniczych ciekawostek. Do zobaczenia!